Siemanko, siemanko, z tej strony Ocz. Lecimy wbić level. Wcześniej już przygotowałem sobie questy. 2, nawracanie 8 na 10, 5 minut błoga pozostało. I lecimy jeszcze, dwóch muszę nawrócić. I po dwóch idę oddać questa. I to już będzie levelek bez 2,5 M. I potem jeszcze jeden na błogu i potem już lajcik. Ale kurde, tutaj coś nie poddają się. Niepowodzenie i niepowodzenie, czyli dwa razy. Malia, co mi Malia powie, też niepowodzenie. 5 minut nadal błoga, dwóch muszę nawrócić. Jeszcze dzisiaj piórko dopiero za drugim razem poszło. Jest sukces, o 9 na 10. Piórko za drugim razem też już trochę tam się spociłem przy tym, bo nie wiedziałem, czy się wyrobię i niepowodzenie ponownie. Ajcie, 5 minut nadal, ale zaraz to pewnie zejdzie przy tym przechodzeniu przez te wszystkie mapki. Aurelia, co mi Aurelia powie? Niepowodzenie znowu! Ależ tu jest walka z czasem. Dionizy i też niepowodzenie. To chyba nie będzie taki szybki levelek, jak myślałem. Apox, niepowodzenie. <laughs> Co tu się dzieje? Ale i tak trzeba wziąć pod uwagę to, że nieraz trzeba dwa albo trzy razy nawracać. Jest Kalicja, 10 na 10. 4 minuty i lecę odebrać. Zasuwaj tam, mordo. Tu mam kamyk, pyk. Już jestem o wiele bliżej, żeby odebrać. I już przedmieścia. Ha, damy radę. Fedrilka, dawaj. Tak. Tak się cieszę. 5M126K 395 level. Od razu na klanik wysyłamy na czacik, bierzemy zręczność i lecimy oddać kukłę. Kukłę, jedno wylogowanie, jedno zalogowanie, odbieramy 3 minuty. 243M plus 3, czyli 246M, było 243 do levela. Jeszcze tutaj odbieramy i relog. Idziemy dedać. Dobra, questy zrobione. Jeden zostawiłem jeszcze Kamilowi, 4% już wbite. I idę robić to, co lubicie najbardziej. Sala Królewska. Zaczynamy. Hortus Gloria, gdzie jesteś? Już tutaj dwóch widzę. Pierwszy Sanatan. No o i patrzcie, w grupie z Ninem. No i bomba. Mi to pasuje. Zaraz sobie odbiję E2. Wszystkie na sali królewskiej. Majkut, pozdrawiam cię, bo tutaj pisałeś o pozdrowionka, także nie ma problemu.
No i co dalej? I czekam, aż zrespi się E2, bądź wpadnie reszta. Dobra, mamy kolejnego montażysta. No i jak pięknie, z błędem ortograficznym. Cyk. I poleciał. Patrzcie, E2 się respią, bo tutaj już kolejni logają. Luma Growle. Podwójny dla ciebie. Wysyłam ci buziaczka. Pozdrów Nithal, jak już tam jesteś. O, Louis, a to nie. Tego nie, bo ten nie z HG. Dobra, czekam dalej, co się tu podzieje. Dobra, odpuścili sobie, nie mają co ze mną walczyć tutaj, jak sami już zauważyli, więc lecę dalej. Zobaczymy, co tam na mrozach, w sumie dawno mnie tam nie było. Trzeba sobie pobiegać po E2. Zobaczymy, co tam się dzieje. I pusto na pierwszej E2. Ktoś wybił. Tutaj stoją na E2, to nie ma tam co iść. Spoko. Szukamy dalej. I tutaj też jest zajęte E2, to też tam nie idę. Idę szukać wrogów dalej i na inne E2. Ok, zobaczymy, co tutaj się dzieje na Driadzie. Normalnie to aż dziwne, że nie ma nigdzie kogo dedać. No widzicie, wszystko odbite. Nie ma wrogów. O, tu jest nabinek. Próbujemy się z nabinkiem. Aż jestem ciekaw. Założę jakieś gówniane błogo. Dawaj, dawaj napsio. O, sam je walnę. Dobra, próbujemy się. Come on. Patrz, zrobimy ci... Dobra, walnąłeś krytyka. To tak, damy aurę SA. Kolejny krytyk. Ciężko będzie. Podwójny. Ale wali tymi krytykami, no ale ma przewagę 19 leveli.
Ajajaj. Nie, no nie ma szans. <laughs> Chciałem przykozaczyć, ale z Nabinem to padłem. <laughs> Dobra, trudno. Dobra, mordeczki, żeby już bardziej nie przyciągać, w sumie nic tu się nie dzieje, jak sami widzicie na tym świecie. Dzisiaj przynajmniej. Ani żadnego kolosa też nie bijemy, wszystkie dwa odbite. Nie ma kogo oddać, bo wszystkich rozwaliłem na SK. Przejrzymy sobie jeszcze aukcję, zobaczymy, co tu jest do kupienia. Rękawice są 1,7 dalej, no niestety za drogie, one chodzą 1G mniej, co najmniej 1G. No i tyle, a w ogóle to kupiłem już legendę na 3K subów, którą będę wyrzucać, bądź wylosuję jak ostatnio w Ithan i jedną osobę, którą otrzyma. Także warto zostawić suba u mnie na kanale, bo legendy czekają. No i to tyle w tym odcinku. Mam dla Was również propozycję. Q&A ponownie. Jeżeli macie nowe pytania, chcielibyście poznać ciekawe odpowiedzi, zrobimy to jeszcze raz. Teraz co prawda już nie będzie koszulki, ale zrobimy to w trochę inny sposób. Jeżeli chodzi o operatorsko trochę inaczej, innym okiem byśmy to ugryźli. Także jeżeli chcecie Q&A, zostawiajcie pytania w komentarzu. No i tyle. Pozdrawiam Was mordeczki, a ja lecę na salę królewską. Także do zobaczenia. Cześć!